Witam serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj porozmawiamy sobie o nominacji Fernando Santosa na selekcjonera polskiej kadry narodowej. Więc dnia dzisiejszego, czyli dwudziestego czwartego stycznia, oficjalnie Cezary Kulesza powołał na stanowisko nowego selekcjonera Fernando Santosa, który zastąpi Czesława Michniewicza, z którym Polski Związek Piłki Nożnej postanowił nie przedłużyć wygasającej trzydziestego pierwszego grudnia umowy. A więc no Fernando Santos, no pi-, trener naprawdę z genialną kartą na koncie Mistrzostwa Portugalii, Puchary Portugalii, również ym, oczywiście, co, co chyba najważniejsze, Mistrzostwo Europy wygrane z Portugalią w dwa tysiące szesnastym roku, też y, doświadczenie selekcjonerskie, jeżeli chodzi o reprezentację Grecji, więc można powiedzieć, że kartę selekcjonerską Fernando Santos ma naprawdę genialną i był to po prostu chyba jeden z lepszych wyborów na te, na te stanowisko. Pojawiały się też y, różne nazwiska, takie jak y, Władimir Petkowicz, Pablo Bento czy Hervé Renard. No, mi się wydaje, że też oczywiście bardzo dobrym aspektem tego wyboru jest to, że Fernando Santos pozwolił sobie, że tak powiem, dobrać polskich asystentów i w tym przypadku będą to najprawdopodobniej Łukasz Piszczek, czyli wybitny reprezentant Polski, wieloletni y, mm, obrońca Borussii Dortmund i no, jeden z najlepszych piłkarzy świata w swoim prime na pozycji, na swojej pozycji, więc na pewno będzie mógł ze swoim doświadczeniem zwłaszcza pomagać tym młodszym piłkarzom, którzy są dopiero gdzieś tam na początku tej swojej reprezentacyjnej kariery. Pojawi się też Tomasz Kaczmarek, były trener Lechii Gdańsk, z której co prawda został zwolniony, ale trzeba pamiętać, że on też ma już za sobą, że tak powiem, asystenturę, jeżeli chodzi o pomoc selekcjonerowi kadry narodowej, dlatego że pomagał, jak był asystentem Boba Bradley'a w reprezentacji Egiptu, a więc to też nie jest byle co, więc myślę, że ci dwaj panowie będą na pewno gdzieś tam pomocą Fernando Santosowi służyli. Na, na co jeszcze wypada zwrócić uwagę, jeżeli chodzi o Fernando Santosa? Na pewno na to, że potrafił, potrafił współpracować z gwiazdami, takimi jak w reprezentacji Portugalii choćby Cristiano Ronaldo, Bruno Fernandes czy też Rafael Leao i można tutaj wymieniać i wymieniać. I my też mamy takie gwiazdy, powiedzmy sobie szczerze, jak choćby Robert Lewandowski, Piotr Zieliński i Wojciech Szczęsny. No zwłaszcza ten pierwszy, czyli kapitan naszej drużyny, nie jest może, że tak powiem, najłatwiejszym piłkarzem do prowadzenia, ale skoro Fernando Santos <coughs> pokazał, że można poskromić Cristiano Ronaldo i przez osiem lat radzić sobie z jego takim wybujałym ego i gwiazdorstwem, to myślę, że panowie Santos i Lewandowski również powinni znaleźć wspólny język i powiedzmy sobie szczerze, że to też zdejmie pewny ciężar z Roberta Lewandowskiego, takiego nieraz poprawiania wizerunku niektórych selekcjonerów, czy dopowiadania czegoś za tych mniej doświadczonych. Po prostu tu do szatni wszedł szef, który, powiedzmy sobie szczerze, wszystko sam ogarnie, że tak powiem, po swojemu, a Robert Lewandowski i reszta będzie ich zadaniem tylko to, by po prostu dobrze grać w piłkę i skutecznie, że tak powiem, kreować grę biało-czerwonych. Na co jeszcze należy zwrócić uwagę na to, co mówił Santos na konferencji, że przede wszystkim będą grali piłkarze na swoich pozycjach, co jest bardzo istotne, <coughs> choćby w przypadku takich piłkarzy jak Piotrek Zieliński z Napoli, który za Jerzego Brzęczka, Paulo Sousy czy Czesława Michniewicza często nie grał na pozycji z Napoli, grał troszeczkę bardziej przodem, a myślę, że w takim pomyśle Fernando Santosa no on powinien być raczej takim cofniętym zawodnikiem. No o czym tu jeszcze należy wspomnieć, kontrakt został podpisany do końca eliminacji Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego, choć od razu trzeba wspomnieć, że jeżeli będzie awans na niemieckie mistrzostwa, to z automatu umowa Santosa przedłuży się o do dwa tysiące dwudziestego szóstego, czyli do potencjalnych, miejmy nadzieję, mistrzostw świata. Jeżeli chodzi o zarobki, będą to najwyższe zarobki w historii Polskiego Związku Piłki Nożnej. Fernando Santos i jego sztab zgarnął trzy miliony euro, no co na polskie warunki jest naprawdę no kosmiczną pensją. No i oby nowy pan trener, no powiedzmy sobie wprost, zasłużył na tak duże pieniądze i takim pierwszym krokiem ku temu będzie pokonanie w dwóch pierwszych meczach Czech i Albanii w eliminacjach Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Ważne jest też porozumiewanie, gdyż Fernando Santos wydawało się, że mówi tylko po portugalsku, jednak dzisiaj się okazało, że też nie ma problemów z językiem angielskim i z piłkarzami będzie mógł się z łatwością w tym języku komunikować, więc też na pewno tutaj będziemy patrzeć, jak to będzie wyglądało, choć mówię, tu pomoc dwóch polskich asystentów może okazać się bezcenna. Jeżeli chodzi też o mm, pozostałe funkcje, jakie otrzyma Santos, to powiedzmy sobie szczerze, taka koordynacja działań y, trenerów, jeżeli chodzi o grupy młodzieżowe. Takiego człowieka w Polskim Związku Piłki Nożnej jeszcze nie było. Będzie on tam pomagał panu Mateńce i panu Dornie w ogarnianiu, że tak powiem, y, oględnie tych drużyn młodzieżowych. Będzie doglądał i miejmy nadzieję, że jak będzie odchodził w dwa tysiące dwudziestym szóstym, to coś po sobie fajnego pozostawi, no i na tym będzie można budować naprawdę nową reprezentację. Ostatnim istotnym faktem jest to to, że tutaj Cezary Kulesza nie popełnił błędu Paulo Sousy, czyli w umo- to, że w umowie zostało zawarte, że selekcjoner Santos będzie mieszkał w Polsce, kom- konkretnie w Warszawie, czego Pa- Paulo Sousa nie chciał robić i był takim troszeczkę selekcjonerem, powiedzmy sobie brzydko, na dojazd i też nie, niechętnie pojawiał się na meczach Ekstraklasy. Tutaj Fernando Santos od razu właściwie zadeklarował, że będzie mieszkał w Warszawie, będzie pojawiał się na meczach Ekstraklasy, będzie też y, oczywiście w ramach swojego czasu prowadził jakieś wykłady dla polskich trenerów i miejmy nadzieję, że to po prostu gdzieś tam w przyszłości zaprocentuje. Y, wątpliwością co do Fernando Santosa może być wiek. Jest to sześćdziesięcioośmioletni trener. Leo Beenhakker, kiedy podpisywał umowę z P Z P N-em, był chyba cztery czy pięć lat młodszy, ale po, jeżeli sobie popatrzymy na to, co robili, że tak powiem, sędziwi selekcjonerzy, to chociażby Luis Aragonés wygrywał z kadrą Hiszpanii w wielkim stylu Euro dwa tysiące osiem, a dwa lata później ten sukces po, mm, powtórzył, wręcz nawet powiedzmy go powiększył, niewiele młodszy Vicente del Bosque, więc powiedzmy sobie szczerze, to nie jest praca klubowa, gdzie trener musi tutaj trenować, to jest praca reprezentacyjna, gdzie dużą część zrobi ze swoimi asystentami i po prostu będzie mógł nadzorować tę pracę, jaką no, przeprowadzają piłkarze czy sztabowcy Fernando Santosa. No i podsumowując już ten odcinek, wydaje się, że to jest po prostu marzenie Cezarego Kuleszy się spełniło. Ma trenera z wielkim nazwiskiem, ma trenera z sukcesami międzynarodowymi i ma trenera z po prostu z fajną, piękną kartą międzynarodową i ma trenera, który pracował z takimi gwiazdami jak choćby Cristiano Ronaldo. A jak to będzie wyglądało, przekonamy się w najbliższych miesiącach, przy najbliższych powołaniach, a ja się z wami widzę w kolejnym odcinku mojego programu. Na razie.